i radę za to on raczej nie miał, ale uparty był jak osioł i w nagrywaniu kochał się, tracił dla niej głowę i się z YouTube'em odjechał i od tamtego momentu w YouTubie kocha się. Sam podnosił poprzeczkę, ta, łamał wszystkie zakazy, ta, luju miał hejterów i zakazu i ma milion subów i Tobiasz Gaming jest najlepszy, ma live codziennie, nawet o 24. I potem jeszcze Tobiasz Gaming siedzi sobie na TS-ie i wbija sobie 40 level na The Wallsach, a potem wchodzi na TG, ma milion monet nawet na serio, ale to jest jakiś żart, bo w jednej arenie zabija milion. Czasem mówią ci, że Tobiasz Gaming jest najlepszym na YouTubie. Uwierz w górę, że ponad swoje suby możesz zdobyć cały świat, nie będąc Tobiasz Gaming. Czasem mówią ci, że nie dasz rady, a ich słowa lecą w dół jak suby Henia. Uwierz w górę, że ponad suby Kokosa. Potem jest Tobiasz Gaming z milionem. Po wystach czek samo siebie dbaj, se powtarzał. Jako Tobiasz Gaming, jako Tobiasz Gaming. Jak se strzelisz, tak się wyśpisz, brat, wyśpisz, brat. Każdy wie, że nie ma lekko. Nie od razu wszyscy mają miliony subów, lecz Tobiasz Gaming jest wyjątkiem, bo on ma miliony subów co dzień i rano. Co chwilę przychodzi mu po milion subów. Już nie patrzą na niego jak na świra, już nie, tylko jak na artystę. Nie widzą nic, tylko debila z jakimiś hitami. Tylko ma milion lajków, milion wyświetleń. Ty po tysiące subów i lajków ma na tutaj. Tutaj ma Tobiasz Gaming, jego ekipa jedzie na meetupa tutaj. Venti, Baku, Sztalmoc i Tobiasz, i Tobiasz Gaming i Kokos. To jest najlepsza grupa na świecie. Czasem mówią ci, że nie dasz rady, a ich słowa lecą w dół jak suby Henia. Uwierz w górę, że ponad suby Gaming zdobył cały świat, nie będąc Tobiasz Gaming. Czasem mówią ci, że dasz radę, ale słowa lecą w dół jak suby Henia. Uwierz w górę, że ponad swoje wady możesz zdobyć cały świat, nie będąc Tobiasz Gaming. Dziękuję. Dzięki, naprawdę. Dzięki.
Brawo. Dobra, podaj link do kanału.
To może zrobimy takie.